Cześć, jestem Wiktoria. Uczę się w pierwszej klasie Technikum Architektury Krajobrazu w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Jana Pawła drugiego w Brzostku. Moją pasją jest projektowanie i rysunek. Podczas nauki zawodu tworzymy rzuty, przekroje, rysunki martwej natury i krajobrazu oraz projekty ogrodów w programach graficznych. Rysowanie i projektowanie pochłonęło mnie całkowicie, dlatego z architekturą wiążę moją przyszłość. Zobaczcie, co teraz robię. Chcecie dowiedzieć się więcej o architekturze krajobrazu? Kliknijcie w poniższy link. Ponieważ od przyszłego roku szkolnego mój kierunek poszerza się o aranżacje florystyczne. Na koniec pochwalę się Wam, że moje prace zostały zgłoszone do ogólnopolskich i powiatowych konkursów plastycznych. Polecam naukę w naszej szkole. Do zobaczenia. Cześć!